Age Hareide nie żyje. Hareide zachorował w lipcu tego roku. W 2024 roku prowadził jeszcze reprezentację Islandii, z którą rozstał się pod koniec listopada. Największe sukcesy święcił z reprezentacją Danii, z którą doszedł do 1/8 finału Mistrzostw Świata 2018 w Rosji. Tam lepsi okazali się Chorwaci, którzy po porywającym widowisku wygrali 4-3. Polscy kibice najlepiej pamiętają Hareide z meczu eliminacji wspomnianego turnieju. Jego podopieczni we wrześniu 2017 roku spuścili tęgielanie biało-czerwonym, wygrywając aż 4-0. Hareide był także dobrym trenerem klubowym. Sięgnął po Mistrzostwa Danii, dwukrotnie wygrywał szwedzką ligę i raz norweską. Ma za sobą także udaną karierę piłkarską. Grał na pozycji obrońcy i występował w barwach m.in. Manchesteru City, Norwich oraz Molde. Dla reprezentacji Norwegii rozegrał 50 meczów, w których strzelił 5 goli. Marek Zluwłas, KS Sport.